Była to noc pełna ognia, zabaw i tradycji, kiedy ludowe wierzenia i pogańskie zwyczaje przebudziły się z letargu. Pierwsza w takiej odsłonie Noc Świętojańska na kilka godzin rozświetliła policką polanę. W niedzielę na polanie za ósemką pradawne zwyczaje na nowo ożyły. Przestrzeń wypełniła się muzyką, pląsami i radością.
Chcieliśmy zrobić potańcówkę, ale tematyczną, stąd padł pomysł na połączenie Nocy Świętojańskiej właśnie z taką typowo rozrywkową częścią, którą mieszkańcy bardzo lubią, pokazali to w roku ubiegłym. Mamy niesamowity koncert zespołu Dunajowi, który zajmuje się muzyką folklorystyczną, etniczną. Jest to zespół, który przyjechał do nas niemalże z całej Polski, bo w skład zespołu wchodzą ludzie z Lublina, z Krakowa, z Poznania. A druga część dotyczy obrządków kupalnych. Mieliśmy rozpalenie ognia kupalnego, teraz mamy skoki przez ogień, mamy wiedźmy, mamy przepowiednie.
To wydarzenie przywróciło pamięć o korzeniach. Najkrótsza noc w roku od wieków fascynowała tajemnicą, ogniem i czarami. Główną atrakcją było ognisko rozpalone metodą stosowaną wieki temu.
Prezentujemy obrzędowość, czyli krzesanie żywego ognia za pomocą świdra ogniowego, rozpalanie ogniska, potem wspólne skoki przez to ognisko w celach oczyszczenia. Oczywiście mówimy o tradycyjnej duchowości, tradycyjnych wierzeniach. No i podpalamy tak zwane koło swaroże na wysokim palu wzniesione ku niebu, bo nasi przodkowie wcale nie tak dawno wierzyli, że dzięki temu paleniu ognia wysoko wzmacniają siłę słońca. No bo dzisiaj dzień jest najdłuższy, noc najkrótsza, ale już od jutra będzie słońce słabło i będzie aż chyliło się ku schyłkowi, aż do równonocy jesiennej, kiedy to przegra z ciemnością i noc będzie panowała dłużej niż dzień.
Trzeba święty ogień palić, to, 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 to.
Wokół ognia trwały pradawne tańce, a wydarzeniu akompaniował zespół Dunajowi. Za organizację wydarzenia odpowiadał Miejski Ośrodek Kultury, który pokazał, że tradycja może być nie tylko żywa, ale i atrakcyjna. Każdy, niezależnie od wieku, mógł poczuć się częścią czegoś wyjątkowego.
Cała impreza podzielona jest na dwie części. Pierwsza część to jest koncert bardzo znanego zespołu związanego z muzyką etniczną, folklorystyczną, dotyczącą kultury słowiańskiej. Druga część dotyczy obrządków słowiańskich.
To była noc pełna światła, śmiechu i wspólnoty, pokazująca, że nawet najstarsze obyczaje można przenieść do współczesności.
Oni robią takie imprezy etnograficzne w różnych miejscach województwa i to nie są tylko pasjonaci, ale to są również i fachowcy. Tu mamy etnografów, czyli osoby, które nawet zawodowo się zajmują tą tematyką.
Dobrze, że dzisiaj zimno.
Drużyna Grodu Trzygłowa przygotowała specjalne stoiska, na których można było zapoznać się z dobrodziejstwem ziół czy rytuałami i wróżbami praktykowanymi przez nasze prababki.
Mamy tutaj zioła w dużej mierze, takie używane przez Słowian, ponieważ dla Słowian, zwłaszcza tych takich naszych z naszego okresu, czyli wczesnego średniowiecza, każde zioło i każda roślinka miała znaczenie, nie tylko takie gotowawcze i kuchenne, ale też symboliczne. Rośliny ujęte w tych wiankach też są bardzo ważne, ponieważ dziewczyny, jak szukały kawalera, plotły właśnie takie piękne, piękne wianki, im piękniej, tym lepiej, i potem rzucały je do wody i kawalerowie je łapali. Także bardzo istotne było, że tam było dużo kwiatów, dużo maków, dużo paproci, dużo brzozy, więc to było bardzo, bardzo istotne i właśnie na tym to wszystko polega, stąd moja mała wystawka kwiatowa.
Dawne pogańskie obrzędy związane z letnim przesileniem przez stulecia splatały się z ludowymi wierzeniami. To czas, kiedy ogień symbolizuje oczyszczenie, woda życie, a plecione wianki mają przynieść miłość.
Nastrój wszystkich ludzi, taki nastrój bardzo taki, no, cieszę się. Dzieciaki skaczą przez ognisko, bardzo dobrze.
Te imprezy powinny być bardziej gdzieś rozplakatowane, nie? Żeby było wiadome. Na pewno byłoby więcej osób, gdyby to były jakieś plakaty czy coś, że coś takiego jest.
Sama magia tkwiła nie tylko w dawnych wierzeniach, ale przede wszystkim w ludziach, którzy nadal je pielęgnują.